Uwaga uczestnicy, Good Luck Guys, start!
Weź sobie to też na rękę teraz.
No.
Daj rękę, daj rękę.
Dawaj,
Dawaj.
Trochę się trzyma.
Chodź, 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 spokojnie. Na początku próbujemy ogarnąć, jak chodzi ta platforma. Myślałem, że damy radę, żebym tylko ja poruszał platformą, a Sylwia będzie zbierała piłeczki, natomiast szybko okazuje się, że musimy współpracować.
Trzy, cztery.
Super, Syla.
Trzymaj tam.
Musimy razem.
Dawaj.
No. Ja już się niczym nie stresuję na tym etapie, podchodzę do tego naprawdę z takim mega luzem. Go Hanna! Go Hanna! Go Hanna!
Czekaj, czekaj, bo mi okulary.
Okulary, no.
Jest okej.
Daj rękę.
Chwilka. O, jest, idealnie.
jest, Idź po piłkę. Idzie nam sprawnie, zbieramy piłeczki.
Żółci i pomarańczowi idą prawie równo.
Cześć, żeby piłki nie spadły.
Weźmiesz się na ramię?
Tak.
Kacper spadł. Rączki do góry.
Przechodź powoli. Ja po tobie.
Jeszcze piętnaście sekund.
piętnaście?
Okej. Trzy, dwa, jeden, raz! Dobrze, dobrze, Mika, dobrze.
Pomarańczowi możecie zaczynać.
Przejdź trochę w prawo. Przejdź na drugą, przejdź, przejdź.
Trzy, dwa, jeden, raz!
Idzie nam bardzo dobrze, wiemy jak to robić. Widzę, że Mika naprawdę bardzo się stara. Ja się zajmuję deską, on tu nas obkręca. To dobry znak.
Trzy, dwa, jeden, raz! Lecisz, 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 lecisz!
Slay girl, slay!
Slay bitches!
To jest naprawdę zacięty półfinał. Żółci mają wszystkie piłeczki.
Prawo. Mocno.
Ciężko będzie w tą wrócić.
Czekaj. Wrócimy.
Fioletowym została ostatnia piłeczka.
Trzy, dwa, jeden, raz!
Pomarańczowym zostały dwie piłki.
Powolutku. Idę za tobą.
Dochodzimy do najlepszego momentu.
Drużyna żółtych już przy pochylni, ale doganiają ich fioletowi.
Do, do góry, do góry, do góry, do góry. I teraz ja w dół. Ja w dół.
Ja ciągnę.
Tak, tak.
Pomarańczowi już przedostają się również na pochylnię.
O Jezu, strasznie to ciężkie.
Jesteśmy ostatni, jeśli chodzi o wszystkie pary, więc lekki stres jest.
Razem, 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 razem.
Dawaj.
Teraz ty do góry trochę.
tak, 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 daj. Czekaj, czekaj, Sylwia, trzymaj w dół, w dół, w dół. W dół dawaj, puszczę w dół.
Dobrze.
Delikatnie w dół.
Jest!
Co tyle jest ruch.
Dobra.
Dawaj. Dobra. Jak dojedzie wyżej, wyżej. Dobra.
Kacper przejął tą rolę kierowania, kto podnosi kiedy do góry, kiedy w dół.
Dobra, wyżej. Dobra, jedziemy z tą pierwszą, trudno, dawaj. Wyżej.
Dobra, dobra, jeszcze do dołu, jeszcze do dołu.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra.
Spokojnie, full control. Musimy jeszcze troszeczkę dać.
Dobra, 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 dobra.
Ku... Biegnę. Idź.
No tak.
Dobra.
Jest! Idź, idź, idź.
Schodzimy, schodzimy.
Trzecia piłka pomarańczowych.
Dobra, dobra. Nie, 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 nie.
W dół.
Jest!
Dobra. Idę następną kładę. Spokojnie.
Ty kładziesz?
Tak.
To jest porąbane. To jest mega ciężkie.
Półfinał. Nie może być lekko.